Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Mateuszowa wersja perykopy o uzdrowieniu paralityka mówi dwie ważne rzeczy o samym Jezusie. Pierwsza. Jezus zna myśli uczonych w piśmie i wie, że są złe. Druga. Jezus widzi wiarę tych, którzy przynieśli paralityka wraz z jego łożem i wie, że jest wielka. Czyli Jezus zna ludzkie myśli i widzi ludzką wiarę. Wyobrazić sobie Jezusa mówiącego do mnie, uczonego w piśmie. Dlaczego złe myśli nurtują w Twoim sercu? Albo czy moja wiara się wciela? To znaczy, czy jej duch przyobleka się w materię życia tak, że da się ją widzieć, zobaczyć.